dziesięć. Inversion dwadzieścia cztery. Jest to tak zwany Inversion dwadzieścia cztery. Jest to bardziej karuzela niż kolejka górska, jednak potrafi wynieść ona osoby zasiadające w gondoli na sześćdziesiąt pięć metrów. Inversion dwadzieścia cztery posiada trzy gondole, z których każda oferuje miejsce dla ośmiu osób. Każda gondola obraca się swobodnie podczas jazdy, co w połączeniu z wysokością daje ekscytujące wrażenia. W sumie ta karuzela może pomieścić dwadzieścia cztery osoby. Inversion dwadzieścia cztery transportowany jest za pomocą czterech samochodów ciężarowych i może być rozstawiony w ciągu siedmiu godzin przez pięć osób bez użycia dźwigu. Ta karuzela występuje również w mniejszej wersji Inversion dwanaście. dziewięć. Droga na szczyt drzewa Dave Evans Bicentennial. Jest to droga na szczyt siedemdziesięciopięciometrowego drzewa wykonana w celu upamiętnienia dwusetnej rocznicy przypłynięcia na tereny Australii brytyjskich osadników. Drzewo nosi imię Dave'a Evansa, australijskiego polityka, dwukrotnego ministra oraz działacza na rzecz uciśnionych. Jednak wróćmy do samej drogi na szczyt. Droga pnie się w górę na około siedemdziesiąt metrów i złożona jest z niepokojąco niezabezpieczonych metalowych prętów wbitych w pień w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku. Niegdyś przed wprowadzeniem do użytku helikopterów drzewo służyło do obserwacji pożarów. Obecnie jest atrakcją turystyczną i mimo tego, że oficjalnie został wprowadzony zakaz wchodzenia na drzewo, to co roku znajduje się wielu śmiałków, którzy podejmują się tego wyzwania. Samo drzewo to eukaliptus różnobarwny. Nie wiadomo dokładnie, ile ma lat, ale z pewnością liczy sobie już ich kilkaset. Znajduje się w Parku Narodowym Warren w południowo-zachodniej Australii. Partnerem dzisiejszego odcinka jest firma Nvidia, twórca usługi GeForce Now, która umożliwia graczom granie w gry komputerowe w chmurze. Usługa dostępna jest na platformie Windows, Mac O S, Android T V, smartfony z Androidem, na przeglądarkę Chrome oraz iPhony i iPady i na przeglądarkę Safari. Jeżeli masz dobre łącze internetowe, możesz za darmo grać w sesję o długości jednej godziny, więc warto sprawdzić tą usługę. Platforma wspiera ponad tysiąc gier, w tym takie tytuły jak Cyberpunk, Fortnite, a także Far Cry czy Tomb Raider. Więc jeśli posiadasz którąś ze wspieranych gier, możesz zacząć zabawę lub ją zakupić i pamiętaj, że nawet po zrezygnowaniu z GeForce Now gry zostają z tobą. Nowe tytuły dodawane są w każdy czwartek, dostęp do gier jest banalnie prosty, grać można nawet w przeglądarce bez konieczności instalowania programu na komputerze. Dla lepszego doświadczenia jest też wersja Priority oraz najnowszy plan R T X trzydzieści osiemdziesiąt, w których nie ma kolejek serwerowych, grasz od razu kiedy chcesz. Sesje są dłuższe niż godzina i możesz grać z efektami R T X w cztery K, najwyższymi ustawieniami grafiki oraz ray tracingiem. Użytkownicy korzystający ze subskrypcji GeForce Now R T X trzy tysiące osiemdziesiąt zyskują rozrywkę z ultra niskimi opóźnieniami w stu dwudziestu F P S-ach. Wersję darmową polecamy sprawdzić już dziś, przekonasz się, czy chmura jest dla Ciebie. Wersja Priority jest dostępna od czterdziestu jeden złotych miesięcznie, a wersja R T X trzy tysiące osiemdziesiąt już od osiemdziesięciu jeden złotych miesięcznie.
osiem. Orlando Starflyer. Jeżeli mówimy o ekstremalnych atrakcjach w parkach rozrywki, warto również wspomnieć o Orlando Starflyer. Jest to karuzela typu łańcuchowego, jednak zamocowana na stelażu, który unosi osoby znajdujące się na atrakcji kilkadziesiąt metrów w górę, potęgując doznania. Atrakcja mieści się w parku rozrywki Icon w Orlando w Stanach Zjednoczonych. Atrakcja nazywana jest najwyższą huśtawką na świecie. Została otwarta w czerwcu dwa tysiące osiemnastego i pobiła poprzedni rekord wysokości o sześć metrów. Starflyer ma sto dwadzieścia osiem metrów wysokości i rozpędza gondole zawieszone na łańcuchach do prędkości kilkudziesięciu kilometrów na godzinę. Starflyer może pomieścić dwudziestu czterech pasażerów w okrągłej gondoli zawieszonej na centralnej wieży wsporniczej. Jeźdźcy są zabezpieczeni indywidualnym pasem biodrowym i paskami na ramionach. Pasażerowie oprócz niecodziennych doświadczeń związanych z prędkością doznają też przeciążeń. Każdy, kto skusi się na atrakcję, może liczyć na przeciążenia sięgające trzech G. siedem. Podniebna jazda na rowerze. Jazda na rowerze jest dość powszechnym hobby wśród mieszkańców Indii. Zawsze można znaleźć osoby w różnym wieku, które o dowolnej porze dnia jeżdżą na rowerze. Wiele form kolarstwa, takich jak kolarstwo torowe, kolarstwo szosowe, B M X i M T B jest niezwykle popularne wśród rowerzystów, ale formą, która nie zyskała jeszcze tak dużej popularności, jak powinna, jest sky cycling. Sky cycling to w zasadzie sport przygodowy, w którym trzeba jeździć na rowerze na linie zawieszonej w powietrzu. Zawiera wszystkie niezbędne środki bezpieczeństwa i pozwala rowerzystom cieszyć się malowniczymi krajobrazami widocznymi z góry podczas jazdy na rowerze. Sky cycling to idealna aktywność dla lubiących przygody i dla tych, którzy nie mają lęku wysokości. W Indiach można jeździć na rowerze podniebnym w trzech miejscach: Kulu Manali, Rishikeshi i Kochi. Podniebny park rowerowy w dzielnicy Gulaba w Manali był pierwszym podniebnym parkiem rowerowym w Indiach. Jazda na rowerze w taki sposób nie jest łatwa, dlatego dla uczestników oferowane są specjalne rowery pozbawione tradycyjnych opon oraz dodatkowo mocowane do liny od góry. sześć. Van Creek Bridge. Jest to most kolejowy, drugi najwyższy most kolejowy w Stanach Zjednoczonych i prawdopodobnie najwyższy opuszczony most kolejowy na świecie. Został zbudowany w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku i choć wiele mostów z tego okresu zostało przekształconych na mosty drogowe, to Vance Creek Bridge pozostaje mostem kolejowym. Ostatni pociąg po moście przejechał ponad czterdzieści lat temu. Od tego czasu most jest odwiedzany przez poszukiwaczy wrażeń. Oficjalnie nie jest dostępny dla zwiedzających, ale w praktyce możesz wejść na własną odpowiedzialność. Przechadzka po moście zapewnia niesamowite wrażenia. Budowla jest wysoka na ponad sto metrów ponad wąwozem, a długość mostu to ponad dwieście pięćdziesiąt metrów. Na moście czekają na nas tory kolejowe ułożone na drewnianych podkładach, w stanie pozostawiającym wiele do życzenia. Jednak chętnych na odwiedzenie tego miejsca nie brakuje. Przyszłość mostu nie jest jednak znana. W dwa tysiące trzynastym roku pewna firma chciała wydzierżawić most w celu organizowania tam skoków na bungee. Kilka lat później chciano przekształcić most w legalne miejsce turystyczne z kładką. Jednak oba rozwiązania wymagają remontu budowli, która jest bardzo kosztowna.
Dlatego jak na razie most stoi zostawiony sam sobie i prawdopodobnie tak już pozostanie. pięć. Spanie w hamaku nad przepaścią w Alpach. Gdzie śpi się lepiej, w hamaku czy w łóżku? Zdecydowana większość ludzi na świecie przyzwyczajona jest do spania w łóżkach. Jednak okazuje się, że spanie w hamakach może być tak samo, a czasami nawet bardziej efektywne. Badania na ten temat zostały przeprowadzone przez Uniwersytet Genewski na dwunastu zdrowych dorosłych osobach. Dowiodły, że ludzie szybciej zasypiają w kołyszących się łóżkach, a samo kołysanie wzmacnia określone częstotliwości fal mózgowych związanych ze snem. Na największym festiwalu linowym International Highline Meeting uczestnicy pokazywali, jak potrafią śmiać się niebezpieczeństwu w twarz, wykonując liczne akrobacje i balansując na linie. Zaprezentowane zostały również zawieszone nad przepaścią namioty i hamaki, w których miłośnicy wspinaczki górskiej mogli uciąć sobie na przykład drzemkę. Dołączanie kolejnych hamaków to rozrywka dla osób o naprawdę stalowych nerwach. Odważni uczestnicy zostali jednak nagrodzeni pięknymi widokami włoskich Alp oraz licznymi fotografiami, na których uwieczniono mrożące krew w żyłach wyczyny. cztery. Największy na świecie Sky Coaster Kissimmee. Sky Coaster to rodzaj ekstremalnej huśtawki dla jednej osoby. Urządzenia tego typu możemy podziwiać w parkach rozrywki na całym świecie. Śmiałek wwożony jest na górę urządzenia, a następnie swobodnie spada w dół po to, aby po chwili wykonać serię wahadłowych ruchów. Największa na świecie tego typu atrakcja mieści się w parku rozrywki Fun Spot America w miejscowości Kissimmee w stanie Floryda w Stanach Zjednoczonych. Atrakcja została otwarta w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Przejażdżka trwa zaledwie kilkanaście sekund, a wysokość, z jakiej pasażer wykonuje swobodny spadek, wynosi dziewięćdziesiąt metrów. trzy. Terror Dactyl. Twórcy atrakcji turystycznych prześcigają się w pomysłach, jednak nie wszystkie z nich znajdują się w parkach rozrywki. W Colorado w U S A na obszarze znanym jako Jaskinia Wiatrów znajduje się pewna atrakcja turystyczna o niecodziennej nazwie Terror Dactyl. Przejażdżka nie jest dla osób o słabych nerwach. Świadkowie mają przed sobą spadek około dwieście metrów w dół do kanionu Williams. Najpierw zostaniesz wciągnięty na górę, a następnie rzucony dwieście metrów w dół, aby huśtać się bezpośrednio nad dnem kanionu z prędkością stu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Choć ta atrakcja wiąże się ze sporą prędkością i ogromnymi przeciążeniami, to jest dość niecodziennym sposobem na podziwianie krajobrazu Colorado. Huśtawka znajduje się w bardzo malowniczym obszarze na obrzeżach Colorado Springs, drugiego co do wielkości miasta w stanie, z mnóstwem cudów natury w okolicach, co czyni huśtawkę doskonałym miejscem do podziwiania jedynych w swoim rodzaju widoków. dwa. Huśtawka na krawędzi świata, Ekwador. W pobliżu miasteczka Banos jest miejsce, do którego dąży prawie każdy podróżnik odwiedzający Ekwador. Zostało wymyślone przez pewnego staruszka mieszkającego nad wulkanem, stając się jednym z najpopularniejszych punktów turystycznych na mapie Ameryki Południowej.
To huśtawka końca świata. Banos to miejsce, w którym znajdziemy domek na drzewie o nazwie Casa del Arbol. Zwisa z niego huśtawka, jedna z najsłynniejszych na świecie. Na tej huśtawce zwyczajne bujanie zmienia się w mrożącą krew w żyłach przygodę, a wszystko nie za sprawą prędkości czy przeciążeń. Sprawcą adrenaliny jest mrożący krew w żyłach i również niezwykle piękny widok. To jak huśtanie się na skraju świata, przepaść pod stopami i zapierający dech w piersiach widok. Wspaniałe przeżycie, twierdzą ci, którzy odwiedzili to miejsce. Huśtawka, która stała się niewątpliwą atrakcją turystyczną, zawieszona jest na drzewie. Na tym samym drzewie mieści się domek, stacja sejsmologiczna monitorująca czynny wulkan. To miejsce odwiedzają rzesze turystów, którym adrenalina nie jest straszna. jeden. Jacob's Ladder, Wyspa Świętej Heleny. Wyspa Świętej Heleny to wyspa wulkaniczna położona na Oceanie Atlantyckim, około tysiąc dziewięćset kilometrów na zachód od południowo-zachodniego wybrzeża Afryki. Na tej wyspie znajdziemy prawdopodobnie najdłuższe, proste i wyjątkowo strome schody na świecie. To tak zwana drabina Świętego Jakuba. Schody mają sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć stopni wykutych w skale. Nazwa nawiązuje do Biblii. Drabina Jakuba była to biblijna drabina oglądana przez Jakuba we śnie. Sięgała nieba, a po niej schodzili i wchodzili aniołowie. Na jej szczycie Jakub ujrzał Boga Jahwe. Jednak mimo nazwy budowla nie ma wiele wspólnego z religią. Schody są pozostałością po użytkowanej w dziewiętnastym wieku kolejce linowej. Z czasem usunięto linę oraz tory i wagoniki, jednak schody pozostały. Oczywiście, żeby pokonać całe schody, musimy wykazać się nie lada kondycją i zimną krwią, jednak ci, którzy pokonali je do końca, twierdzą, że widoki, które czekają na górze, są tego warte. Pamiętajcie, że partnerem dzisiejszego odcinka jest firma Nvidia, twórca innowacyjnej usługi GeForce Now, która umożliwia graczom granie w gry komputerowe w chmurze. Zapraszamy do zapoznania się z usługą i dziękujemy za oglądanie. Skorzystaj z linku w opisie, aby rozpocząć przygodę. Za pomocą tej usługi możesz grać w najbardziej wymagające gry nawet na swoim telefonie, telewizorze czy na starym laptopie. Sprawdź darmową wersję i sam się przekonaj.